Siemanko widzowie, kupujemy kolejny samochód i tym razem to będzie karawan, no bo Halloween się zbliża już pełną parą, no to postanowiłem zakupić kolejny pojazd e, do kolekcji takiego, kolekcji takiej halloweenowej. On kosztuje bardzo mało, bo trzydzieści jeden tysięcy pięćset. Zakupujemy, zakupiony i zobaczymy, jak go się da stuningować, czy w ogóle się da. A więc jesteśmy na stanowisku, już chyba domyślacie się, że nie da się go stuningować. No, taki jakiś zielony trochę jest, ale niech taki już kolor zostanie. Także przelecimy sobie szybko e, po hamulce rajdowe, silnik poziom czwarty, klaksony bez zmian, reflektory białe światła, zestawy neonowe przód, tył i boki, kolor neonowy. No to zrobimy sobie czerwień, e, tablica bez zmian, lakierowanie bez zmian, zawieszenie rajdowe, skrzynia biegów rajdowa, turbo oraz, aha, koła to ulepszenie opon, kuloodporne opony i szyby limuzynowe. To tyle by było i <laughs> po tuningu już mamy. Wyjeżdżamy naszym karawanem i go przetestujemy. Dobra, wyjechaliśmy. Jeżeli chodzi o możliwość tuningowania tego samochodu, no to tutaj jest minusik. A jeżeli chodzi o samą wizualizację, no to mm, biorąc pod uwagę, że to jest samochód na Halloween, to jest plus. Lecimy! Widzowie, mamy takie przyspieszenie, mega wszystko mamy, mega tutaj. Czy on wejdzie w jakkolwiek w zakręt? No, zarzuca tyłem. Ciekawe dlaczego zarzuca. No nie, no nie da się nim powchodzić. Tutaj yy, minus yy, w zakrętach. Jeżeli chodzi o... Wow! Jeżeli chodzi o przyczepność, to, to powiedzmy, że, że tutaj plus w tym samochodzie jeżeli, z tą przyczepnością. No i rozpędzamy się do skoku. Ciekawe, czy się uda. Moim zdaniem się nie uda, ale no nie byłbym sobą, jakbym tego nie wypróbował. No muszę skoczyć, kurczę, karawanem. Co jak co, muszę. trzy, dwa, jeden. I lipa! <laughs> Poskakać się nim nie da. Wytrzymałość? Kurczę, nie wiem, powiem wam. Czekajcie, wytrzymałość, zobaczymy.
No, zarypałem w mur. Zarypałem w mur, nie wiem. Dobra, to wytrzymałość damy mu na plus. Niech mu będzie, bo i tak ma większość minusów. Ja już się ustawiłem i przechodzimy do kolejnej czynności, kolejnego testu. Zobaczcie, jak on przyspiesza, jak on, kurde, jedzie, on niesamowitą ma tą prędkość, to przyspieszenie, nie no, oczywiście żartuję, domyślacie się na pewno. Um, przyspieszenie minus, oj, mega, mega minus, a szkoda, bo jak ksiądz czeka, żeby przyjechał karawan w końcu, to się nie doczeka. Okej, zobaczmy, jak wypadł w takim razie na tle prędkości. No i słuchajcie, dwadzieścia siedem sekund, dwadzieścia, nie, nie pamiętam ile tam setek było, ale dwadzieścia siedem sekund to jest najgorszy, najgorszy wynik na moim kanale. Tutaj jest kompletny minus, ale no ja to się spodziewałem, nie wiem jak wy, ale jeszcze jeden mamy test, wytestujmy hamowanie, trzy, dwa, jeden. No to hamowanie, no to ma słabe jak na taką prędkość, no. Przede, no, przede wszystkim powinien mieć lepsze te hamulce, bo ma obciążenie tylnie na, na tylnej pace, ale no nic. Minus, drodzy widzowie, no a te, także szybkie takie podsumowanie naszego nowego nabytku, naszego karawanu. Eee, co my tam mieliśmy? Poczekajcie, bo ja tutaj muszę coś znaleźć, bo zapomniałem co to jest. A, dobra, już pamiętam. Wizualizacja, no to oceniona została na plus, no bo halloweenowa wizualizacja. Możliwość tuningowania mega minus. Nic, nic kompletnie się praktycznie nie da zmienić w tym samochodzie, jeżeli chodzi o wygląd. Jeżeli chodzi o osiągi, oczywiście rajdową skrzynię biegów, rajdowe em, hamulce czy, czy turbo można zamontować. Powchodzić w zakręty nim się prawie nie da, no bo ma obciążenie tylnie, jest bardzo długi, przyczepność ma dobrą, jak na jego standardy. Poskakać się nim nie da, wytrzymałość ma o dziwo dobrą, w miarę, tutaj ledwo taki mały plusik był, przyspieszenie oraz prędkość z hamowaniem dramat. Tutaj nie będę nic mówił. No, za karawan, który zakupiłem w klubie samochodowym, zapłaciłem trzydzieści jeden tysięcy pięćset dolarów G T A. Tylko trzydzieści jeden i pół tysiąca. No, jak za taką cenę, no to co tu wymagać, prawda? E, dobra, no ale oceńmy go, zróbmy tą mu ocenę ogólną. No i nie wiem, no ile ja mam mu dać, kurde. No biorę pod uwagę cenę. Biorę pod uwagę cenę, no dam mu Takie mocne, kurczę, albo słabe cztery na dziesięć. O, słabe cztery na dziesięć. Niech będzie, niech będzie. No w końcu to karawan. No, no i spełnia te oczekiwania podczas yy, Halloween, jeżeli chodzi o jego wygląd. To byłoby na tyle, drodzy widzowie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być z materiałem na bieżąco, kliknijcie subika, kliknijcie również w dzwoneczek. A my widzimy się już niebawem, bo w sobotę, czyli jutro. Ze względu na to, że w poniedziałek nie było filmiku, no to jutro filmik ten się pojawi na kanale. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!